Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zwracam się do Was z prośbą o modlitwę w tym czasie, w którym będę głosił rekolekcje. Najpierw od niedzieli w Rajszewie, potem za tydzień od 10 marca w Kędzierówce. Ten tydzień był dla mnie dosyć trudny, uciążliwy z powodu choroby, która mnie <laughs> w jakiś sposób trochę męczy i nie pozwala chodzić dobrze. I no jest to choroba nieuleczalna, ale nie prowadzi do śmierci, mam <laughs> nadzieję. Proszę o wsparcie. Ten czas przygotowania do tych rekolekcji był dosyć taki trudny i tak sobie myślę. Proszę też o jakieś komentarze co do tych myśli, czy są rzeczywiście od Ducha Bożego, bo rekolekcje będą trwały 3 dni. I takie miałem przeświadczenie, że warto byłoby każdego dnia omówić którąś z cnót teologalnych, a ich jest 3. Wiara, nadzieja i miłość. Wszystko zaczyna się od wiary. Wiary, która jest łaską, ale która jest zbudowana na naturze, na największym darze naturalnym, jaki otrzymaliśmy od Boga, a mianowicie na rozumie. Fides et ratio. Połączona jest wiara zawsze z tym, co prawdziwe, a prawdę poznaje właśnie ratio, czyli rozum. I trzeba zacząć od apologii rozumu, obrony rozumu, zdrowego rozsądku. Żyjemy w czasach, w którym ten zdrowy rozsądek jest często obcy i nawet można powiedzieć, że kto myśli zdroworozsądkowo, czasem staje się człowiekiem, który popełnia myślozbrodnie. Dlatego też nie bójmy się myśleć zdroworozsądkowo, myśleć w sposób zdrowy, tak jak jest naprawdę, taka jest rzeczywistość. I na tym właśnie też polega obrona prawdy. Przyjęcie prawdy, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Głoszenie Ewangelii to też głoszenie jest wiary, głoszenie prawdy wiary. Prawdy wiary są ze sobą połączone. Bez tej prawdy wiara byłaby tylko wierzeniem, jakieś zabobony. A jeżeli to jest prawdziwe, to już nie jest wierzenie, tylko wiara. Moi drodzy, proszę Was o też komentarze. Może ktoś chciałby przekazać jakąś myśl, co w dzisiejszym świecie warto wskazać, na co zwrócić uwagę, czego brakuje. Może też brakuje O prawdach eschatologicznych, o prawdach dotyczących naszego życia wiecznego, które nie musi koniecznie być szczęśliwe. Nieraz jest tak, że jesteśmy kuszeni do tego, żeby myśleć sobie, wystarczy być dobrym człowiekiem. I tak przecież wszyscy pójdą do nieba. Nawet najwięksi zbrodniarze będą w niebie, więc po co się aż tak bardzo przejmować? No właśnie, czy rekolekcje są tym czasem takiego budzenia, żeby się przejąć i zaopiekować sobą? Ale rekolekcje też są przede wszystkim dla tego, kto głosi te rekolekcje, czyli dla mnie. Też potrzebuję tej Bożej prawdy, Bożej mocy, żeby ciągle się nawracać, ciągle powracać do Boga i rozpalać w sobie ten Boży charyzmat i gorliwość. Tak jak Pan Jezus było powiedziane, że kiedy zobaczył w świątyni wielkie, wielkie targowisko, to zapalił się gorliwością. Ta gorliwość go pożerała, pochłaniała, rozpalała. Moi drodzy, przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech Duch Święty nas rozpala i ta Boża gorliwość prowadzi do nieba. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.